Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcineczku pójdziemy sobie po hakera. Tak, znalazłem znowu ten serwer, gdzie kiedyś zamknąłem hakera. Jak oglądaliście stare odcinki, to pamiętacie. I dzisiaj pójdziemy do niego uwolnić, bo nam się przyda do tego, co mówiłem w ostatnich odcinkach, że hacker może by mógł zobaczyć, co jest w tej tajemniczej skrzynce i my to dzisiaj sobie sprawdzimy. Zobaczymy w ogóle, czy hacker na pokorze, bo wiem, że jest, wiem, że tutaj jest. Sobie to zaraz sprawdzimy. Ale co? Przed tym w ogóle, jak zobaczymy tego hakera, to drodzy widzowie, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na dole, czerwone guziki, dzwoneczki, co jeszcze? I lajkacze. Zostawcie jak najwięcej lajkacze, dzwonki, subskrypcji, napiszcie komentarz, czy co sądzicie, że jest w tej i pójdziemy szybko to uwol- sprawdzić. Dobra. Musimy stąd wyjść, idziemy szybko po hakera. Ja wiem, gdzie go uwięziłem. Uwięziłem go w klatce i on się stamtąd nie wydostał do tego czasu, no bo nie da się stamtąd wydostać. Lecimy. Aha, widać od razu serwer z hakerem, bo się wszystko pali. Dobra, lecimy. Hacker w tamtą stronę. W tą, to tutaj, tutaj, tutaj. Yy, tu, dobra. W tym czasie, jak ja lecę do hakera, on na pewno jest w klatce, to wy możecie zostawić subskrypcję jeszcze. Dobra. Okej, widać. Widać ślady hakera, że tu się pali. Mm, gdzie jest? Tu. Gdzie jest hacker? Gdzie jest hacker? Tędy trzeba tu jechać do hakera. Yy, tędy, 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 tędy. Tak? Okej, tam jest, dobra. Czy jest tam hacker? <gasps> Jest! Dobra. Jest hacker, mamy hakera. O! Jest hacker, mamy hakera. O, jak go uwięziłem, tak już tu jest. Dobra, cześć, hacker. Cześć, cześć, cześć. Jejku. Pomóż mi. A, ja ci chętnie pomogę, ja ci chętnie pomogę, ale nie za darmo. Nie za darmo ci pomogę, bo w sumie uwięziłem cię tutaj, bo byłeś niegrzeczny, ale mogę ci pomóc. Nie jest to darmowa usługa, ale no, za co? No, powiem ci tak, bo tu jest taka skrzyneczka. Ja wiem, że hakerzy umieją dużo więcej rzeczy i ja bym chciał właśnie, żebyś mi tą skrzyneczkę otworzył albo powiedział, co tam jest. No, mogę ci może zaufać i powiesz mi, co tam jest w tej skrzyneczce. Fajnie by było, jakbyś naprawdę to powiedział, co tam jest. No i jak myślisz, zgadzasz się na taki deal, że ty mi powiesz, co tam jest w tej skrzyneczce? No to naprawdę dużo, a ja cię uwolnię. Na jakąś chwilę, może później cię złapię. Nie, zobaczymy, dobra. Okej, czyli mówisz, że się zgadzasz. No każdy widz, bo każdy w ogóle chciałby zobaczyć, co jest w tej skrzynce i ty możesz mi w tym pomóc, fajnie było. Dobra, co tu jest? Jeszcze raz, ja nie wiem, naprawdę. A to zaraz mi to powiesz, co tu jest. Pewnie jak siedzisz w tej klatce, to nawet sam nie wiesz, a w sumie dodali ci tu statek obok. Chociaż miałeś ciekawie, że ci tu statek dodali. Cała skrzynka skrywa całą tajemnicę tego wszystkiego. Co tu może być? Dobra, wiesz co?
Moglibyśmy ciebie uwolnić w sumie, poczekaj, jakby cię tu uwolnić? Co by tu trzeba było zrobić? Pewnie chyba tak jak ostatnio by ci to pomogło, dobra. Yy, ja tu przecinam linę, dobra, poczekaj, tu, tu trzeba przeciąć linę. Daj, poczekaj. Trzeba odwiązać to, tu jakoś jest sup, super jak... Czekaj, jak to odwiązać? Dobra. O, dobra, już jesteś. Jesteś, dobra. To teraz ten. To chodź, możesz mi pomóc, chodź tutaj. Yy, halo? Co? Nie! Ale miałeś mi pomóc! O nie, on... Drzew... Aha, se przez obręcz se przyleć. Wracaj tu! O nie. Aha, jak ja... No nie, odleciał mi! Co ja teraz? No nie, muszę szybko jakieś... Dobra, mam auto. Dobra. Chwila. Gdzie on jest? Tam. Poczekaj, muszę, muszę go obserwować. No nie, miał mi pomóc! Wypuściłem hakera na wolność i odlatuje. No nie. Aha. Spadł! Dobra, spadł. Może tam będzie. On pewnie przeżyje. O nie, dobra, jest. Mhm. I odlatuje, dobra. Gdzie on może odlatywać? Musimy patrzeć. Dobra. Okej, dobra, nie widzę, nie widzę go. Już. Dobra, nie, muszę gdzieś stanąć, żeby go widział. Dobra, nie widzę go. Gdzie on może być w ogóle? Gdzie on może się udać? Dobra. Jest tam? Dobra, lecę go gonić. Lecę go gonić. Jest tam, jest tam, jest tam. Gdzie on może mi uciec? Dobrze, że się nie umie tepać. Albo? Nie, nie, on odlatuje, no nie. Jeszcze mi się zaraz tepnie, no nie. Jak mi się tepnie, to będzie najgorzej. Bo, jak mi... Bo jeszcze go widzę, więc jeszcze mogę wiedzieć, gdzie on jest. Wiecie co? Ja wiem, co zrobię. Wiem, co zrobię. Idę po broń, próbuję go zestrzelić. Idę po broń, próbuję... Ale... Nie, no bo mi... Dobra, on jest u góry. Muszę mieć broń, muszę mieć broń, żeby go zestrzelić, ale to muszę być policjantem. Wiecie co? Idę na policję. Spróbuję go zestrzelić. Tu, muszę być policjantem. Muszę być policjantem. To teraz tak, dobra, mam bronię. To teraz tak, muszę go znaleźć, tylko gdzie on będzie? Nie wiem. Tylko gdzie może być hacker? Hmm. Gdzie może być hacker? Dobra, już go nie, nie widzę go na niebie, no nie zgubiłem go. Wiecie co? Ja myślę, że pierwsze miejsce to mógłbym stracić na stacji benzynowej koło Asimo. Mógłby się tam schować. A jak nie, to... Wiem, najpierw sprawdzimy sobie stację benzynową. Później sprawdzimy sobie... Yy, nie wiem, bazę wojsk... Yy, ten, kryminalistów. Tak, tam też może się chować jako kryminalista. Ten, a jak nie, to na końcu sprawdzimy Donuta, bo może jest głodny. Tak, to też będzie prawdopodobne. Ale to na końcu sobie sprawdzimy tego Donuta. I pewnie i tak na sto procent będzie tak, że będzie w Donucie. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, szybko, szybko. Pociąg, no nie. Dobra, sprawdzamy. Tu, pierwsze miejsce. Hacker, tu jest czy nie ma hakera tutaj?
Nie ma tu hakera. Dobra. Nie, no uciekł mi, ale jak mi jeszcze zniszczy, no miał mi tylko pomóc. Mm, dobra. Uciekamy stąd. Baza, baza. Tak, lecimy teraz do bazy. Najszybsze auto, musi to jak najszybciej to wszystko zrobić. Dobra, lecimy. Gdzie jest baza? Tam jest baza. Yy, tu, tędy. O, tędy będzie najszybciej. Przez tory. Mam nadzieję, że nie trafię na pociąg niechcąc. Dobra. Przez tory będzie najszybciej trafić do bazy, a na końcu lecimy do Donuta. Dobra, szybko, szybko. Tędy. Nie, no wszystko przeze mnie. Powolniłem hakera i on uciekł. Ja myślałem, że mi pomoże. Kiedyś mi chciał pomagać. Teraz mi nie pomaga. Dobra, lecimy. Lecimy szybko. Teraz tutaj. Dobra, szybko. No nie, no. Powoli, teraz. Uuu, uderzenie, okej. Czy tu będzie hacker? Czy nie? Może się gdzieś chowa teraz przede mną. Najlepsze kryjówki. Dobrze się bawiłem z, z widzami wchowanego. To teraz znam większość kryjówek. Tu u góry nie ma go, dobra. Tu nie ma go. Tutaj. Yy, mam! Czemu ja o tym nie pomyślałem? Czemu ja o tym nie pomyślałem? Tak! Przecież mogłem go na mapie zobaczyć. Widzę go. I wiedziałem, że wiedziałem, że będzie dobra, ale zobaczcie, teraz hacker żaden mi się nie ukryje, bo mam mapę. Tak, to był dobry pomysł, żeby tu przyjechać i wiem, że on jest w Donucie. Szybko, zanim mi ucieknie. Dobra, szybko, szybko, szybko. Ale będziemy go obserwować przez mapę. Może później wezmę jakiegoś pomocnika, będziemy go obserwować, będziemy go gonić. Dobra. Yy, lecimy. Szybko. A, dobra. O, patrzcie. Dobra, był blisko mnie. Dobra. Czy jest tu? Czy nie ma go tu? Cicho, cicho. Jest tam, siedzi! Co on je? Je pączka czy nie pączka? O, je pączka, dobra. Zobaczyć. Mam cię, hacker! I co teraz robisz? O nie! Co? Nie! Ja tak nie potrafię! Czy tu dziura jakaś? No nie! Tylko, gdzie on jest? Halo, hacker! Nie no, uciekł mi! No nie, znowu przez kolejną ścianę przeszedł. Dobra, gdzie on teraz jest? On, dobra, schował się na pewno tutaj, w środku. Schował się tu na pewno w środku. Co? No jak on tu wszedł? No nie, hacker mi uciekł. Jak ja go teraz znajdę? Aha. To nieźle. Dobra. Ja sam... Tam jest! Sam na pewno nie dam mu rady, ale nie... No i od...
Nie, no jak już odlatuję, to mu nie dam rady. Dobra, może z pistolet... Nie. Dobra, wiecie co? Ja mam plan. Ja mam plan. Muszę wziąć szybko auto. Tak. Muszę wziąć szybko auto. Mam. Nie dogonię go, w żaden sposób ja go nie dogonię. Ale to będzie chyba w sumie najlepszy plan. Yy, tu. Yy, muszę iść tutaj. A, znowu nie mogę wejść jako policjant, no bo chciałem go zniszczyć. Dobra. Yy, tu, patrzcie. Muszę poprosić o pomoc jakiegoś znajomego. Możecie pisać, kogo mogę poprosić o pomoc, jakiego innego youtubera poprosić o pomoc, który będzie tu stał i będzie mówił, gdzie jest hacker, bo musimy go złapać. Tylko ci, naprawdę musicie zaufanych youtuberów wybierać. Jaki youtuber ma mi pomóc? Wybierajcie, kto mógłby tutaj być i mi pomóc mi szukać hakera, bo zobaczcie, przed chwilą co był tutaj i w chwilę znalazł się, gdzie on jest? Przy torach. No jak ja mam go dogonić? Nie da rady. Muszę, znaczy, ja nie znajdę go tak po prostu. Musi być jakaś osoba, która pomoże mi. Ale jeszcze hacker, ciekawe, czy umie się teleportować. Nie widzę tutaj, ale dobra. Tu będzie stała osoba, jakiś youtuber. Ciekawe jaki. Piszcie w komentarzach, kto mógłby taki tu być. Jeszcze przy tym zostawcie subskrypcję i lajkacze. I w komentarzach piszcie. I złapiemy go. Złapiemy go w pomocą. Dobra. On leci przez miasto. Zostanie złapany. O, i subskrypcja. Jeżeli też chcesz się wyświetlić tutaj, to też możesz zostawić subskrypcję, też się wyświetlić na odcineczku. Więc bardzo polecam zostawić subskrypcję. Okej, i hacker tutaj poszedł. Poszedł na bank? Tak, na bank. Teraz znowu chyba lata nad budynkami. Nie, no dobra. Musimy go złapać. Więc drodzy widzowie, naprawdę wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie, piszcie, z jakim youtuberem mam łapać hakera. Teraz naprawdę dziękuję wam. Na razie, trzymajcie się. Do kolejnego odcinka.